Cześć wszystkim, z tej strony Kajetan z webownia kropka p l. Dzisiaj powiem na temat pozycjonowania stron Gdańsk. O co w tym temacie chodzi? Chodzi o to, że wielu z Was ma firmy, działają lokalnie one, a jednak zaczynacie pozycjonować się pod jakieś ogólnopolskie frazy. Przykładem dobrym są jakieś hotele, małe pensjonaciki, a chcą uderzyć we frazę noclegi, nocowanie, tanie noclegi, drogie noclegi, cokolwiek. Pamiętajcie, jeżeli macie jeden pensjonat, jeden hotel w małej miejscowości, nie ma sensu wydawać na marketing na cały kraj, bo małe jest prawdopodobieństwo, że ze stu procent ludzi, którzy wpisze noclegi, akurat dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent będzie chciało jechać do Białki Tatrzańskiej albo jakiejś innej miejscowości. Pamiętajcie, jeżeli działamy lokalnie, to pozycjonujemy się również lokalnie. Starajmy się dodawać te frazy lokalne jak Gdańsk, Gdynia, Sopot, Trójmiasto, Pomorskie, gdyż są to frazy, które również wpiszą wasi klienci. Nawet klienci z Warszawy czy z Krakowa, jeżeli będą zainteresowani noclegiem, przykładowo w Gdańsku, to na pewno dopiszą frazę Gdańsk, a nie wpiszą samej frazy noclegi, gdyż wyskoczą im wtedy noclegi z danej miejscowości, z której akurat szukają, czyli na przykład z Krakowa, z Warszawy, gdyż Google identyfikuje ich po I P. Dlatego jeżeli działamy lokalnie, pozycjonujmy się lokalnie, nie ruszajmy dużych fraz, co przekłada się również na budżet. Tutaj to wszystko też również zależy od naszego budżetu. Jeżeli uderzymy w duże frazy, w wysokie frazy, w takie ogólnopolskie, no to niestety nasz niski, mały budżecik nie pozwoli nam przebić się, nic wygenerować, będziemy tym zrażeni. Ani nam to nie przyniesie efektów, ani klientów, a tylko stracimy bez sensu pieniądze. Jeżeli mamy mały budżet, działamy lokalnie, naprawdę skupmy się na frazach lokalnych. Nie bójmy się dodawać tych fraz lokalnych, na pewno sami jak szukacie jakiegoś specjalisty, dodajecie frazy lokalne. Kolejna ważna rzecz, oznaczajmy się na mapach. Najbardziej popularne teraz są Google Mapsy, ale pamiętajcie również, że są inne portale jak Zoomi czy Docelu, na których również możemy siebie oznaczyć. Jest to całkowicie bezpłatnie. Niestety będą do nas potem wydzwaniali i próbowali nam sprzedać reklamę, ale tym nie należy się przejmować, z Google'a nie będą dzwonili. Konieczne jest oznaczenie się na mapach. Bardzo często klienci, szukając lokalnie, mm, czegoś, wpiszą to w Google Mapy, jadąc samochodem, a nuż to widelec trafią na Was. Konkurencja. Na frazy lokalne jest dużo mniejsza konkurencja niż na fr-, frazy ogólnopolskie. Jeżeli ja szukam aparatów i chcę je kupić w Gdańsku, raczej pójdę do małego sklepu, a nie będę kupował w neo dwadzieścia cztery kropka p l czy innej stronie, która nie ma oddziału, gdzie mogę z kimś się dopytać, zobaczyć ten towar, tylko muszę zamówić go online. Dlatego bardzo jest ważne, mm, Że musimy również pamiętać, że na rynku lokalnym jest niższa konkurencyjność. A także wiarygodność. My tutaj lokalnie mamy biuro, lokalnie możemy spotkać się z klientem, ten klient zawsze może do nas przyjść, może nas ochrzanić, może nam podziękować, może przyjść po kolejny towar. Jeżeli dany klient kupuje z jakiejś firmy z południa Polski, ma marne szanse, żeby potem się upomnieć o swoje pieniądze, upomnieć się o niewykonaną usługę. Dlatego klienci, nawet jeżeli mają zapłacić troszkę więcej, bo gdzieś znaleźli tańszą ofertę, ale jest to na miejscu, na pewno pójdą do klienta na miejscu. Dlatego pamiętajmy, jeżeli będziemy się pozycjonowali, pozycjonujmy się z frazami lokalnymi. Dziękuję wszystkim.